Siema widzowie, jestem Dawid Szef, dziś odcinek z rapy.pl, z SMP. Pokażę wam, jak dobrze i skutecznie zarabiać pieniądze na tym trybie, więc zostaw łapkę, suba, dzwona i komentarz ze swoim nickiem, to wylosuję wam 100 tysięcy do waszego portfela. Siema. Okej, a więc pierwszym sposobem jest łowienie na awku, gdzie tutaj będą wam wpadać ryby i będziecie sobie o tak łowić. Cały czas klikać prawym i tu będą wam ryby wypadać. Okej, a więc pokażę wam, jak to zbudować. Więc tutaj macie skrzynkę, tu kładziecie hopper, tutaj to, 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 to i tu wylewacie wodę. No i kurwa łowicie sobie jak totalny szef. Okej, zapraszam do następnego sposobu. Siema. Kolejnym sposobem na zarabianie skurwysyny jest oto przez ukośnik pracę bierzecie sobie gonika, na przykład ja mam fulla, więc wiecie, nie zadziała. No stawiacie sobie to, dostajecie za to plus 100 i kurwa tak jak spicie, kurwa. No i macie easy pieniążki, kurwa. Niczym Janusz, kurwa, biznesu, co nie? Okej, zapraszam do kolejnego sposobu, skurwysyny, zostawcie łapkę i suba. Okej, następnym sposobem jest to, że sobie stawiacie na rynek, tam za 5 koła na przykład, set na przykład 4-3 spodnie i buty, tak jak ja wystawiam, bo to najłatwiej się enchantuje. No i w jeden dzień zarobiłem tak sobie 200 koła wczoraj, więc to jest najlepszy sposób według mnie. Okej, macie tu mały bonusik, jak jakiś typ na Discordzie rapów robi ten świecę na kamerce, więc zapraszam.
Dobrze. Nie było, jest jak jest.
Okej widzowie, dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, dzwona, komentarz ze swoim nickiem, to wtedy wam wylosuję to 100 tysięcy waszego portfela. No i zapraszam do kolejnych filmów. Siema!